Wozy paszowe marki SEKO w dziewięćdziesięciu procentach w Polsce sprzedają się w systemie poziomych ślimaków, tak? Czyli mamy tutaj rozwiązanie, gdzie są dwa poziome ślimaki i mieszanie odbywa się właśnie w systemie poziomym. Z przodu masa jest i z tyłu ciągnięta jest do środka, następnie jest wciągana między ślimaki i wypiętrzania do góry, co nam pozwala dokładnie wymieszać w bardzo krótkim czasie cały paszowóz. Są dwa ślimaki poziome, gdzie rozcinanie T M R-u, czyli przygotowanie całej paszy, odbywa się na dwóch ślimakach, a rozcinanie odbywa się na listwie przeciwtnącej, która jest umieszczona między nimi. Także nie mamy rozcierania masy o ścianę, ani o dno, co zwiększa e, żywotność tej maszyny. Kompaktowe gabaryty tej maszyny, a więc wysokość przy najbardziej popularnych maszynach jedenastometrowych to jest dwa dwadzieścia sześć metra, czyli bardzo niska maszyna wchodząca do wszystkich budynków inwentarskich. Jeśli chodzi o stare obory, jak najbardziej mieści się ona do takich pomieszczeń. Od piętnastu lat, ponad piętnastu lat znajdujemy się i pracujemy dla rolników w Brodnicy w województwie kujawsko-pomorskim. Tam jest nasza główna siedziba, natomiast nasz drugi oddział w województwie warmińsko-mazurskim to jest Lichtajny koło Ostródy. Firma jak najbardziej jest nastawiona na, na to, żeby pomagać rolnictwu, także posiadamy bardzo duży serwis, bardzo duży magazyn części, gdzie dostarczamy w bardzo krótkim czasie części do praktycznie wszystkich marek, zarówno e, tradycyjnie u nas na miejscu, jak również wysyłkowo czy, czy online.